Zbudowaliśmy najmniejszy tiny house na świecie. Ma on niecałe 6 metrów kwadratowych. Ile? Tak, dokładnie. Niecałe 6 metrów kwadratowych. A czym się sugerowaliśmy? Sugerowaliśmy się po prostu miejscem takim, jaki macie w vanach i kamperach. Chcieliśmy stworzyć jak najmniejszy domek, który będziecie w stanie zbudować na przykład na małej przerwie wakacyjnej w ciągu 7 dni pod klucz. I będzie to bez problemu możliwe w realizacji. Sami nie mieliśmy tak naprawdę do końca pomysłu, co może być w takim domku, ale podesłaliście nam bardzo fajne propozycje, na przykład, że może być to sauna ogrodowa, parking dla motoru. To bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o motor. Miejsce na trzymanie zimą narzędzi ogrodowych, kosiarek i tak dalej. Biuro po prostu na ogrodzie, żeby nie siedzieć w domu, tylko wychodzić na ogród i tam oddzielać miejsce pracy od domowego zacisza. Mini kino domowe i game room, takie dwa w jednym. Pomysłów jest naprawdę sporo, ale generalnie chodziło nam o miejsce, że na przykład jeżeli macie jakieś działeczki na odludziu i chcecie tam pojechać sobie w weekend, a nie chcecie na przykład spać w namiotach czy w samochodach, to taki mały domek może być idealnym rozwiązaniem. Bo co ciekawe, znajdziecie tutaj aż dwa miejsca do spania. Pomyślicie, jak to jest możliwe na 6 metrów kwadratowych, ale zaraz wam to pokażę. Ale zacznijmy od początku. Jak zbudować taki domek w 7 dni? Już wam wszystko mówię, jak to zrobić krok po kroku, żeby wyrobić się spokojnie w takim czasie. Pierwszą rzeczą oczywiście jest wylanie 6 słupów fundamentowych, których naprawdę zrobienie wam nie zajmie więcej niż pół dnia. I po wylaniu tych słupów należy odczekać oczywiście kilka dni, zanim zwiąże beton, żeby przystąpić do kolejnych etapów. Teoretycznie powinniście odczekać 21 dni, a praktycznie przeważnie to jest po 5, po 7 dniach przystępuje się do kolejnych etapów, ale na przykład możecie zrobić rok wcześniej takie słupy fundamentowe, bądź dużo wcześniej, po prostu przyjeżdżając na weekend na działkę i pół dnia takie słupy ogarnąć, zrobić i żeby były przygotowane na kolejne etapy. Kolejny dzień prac to wykonanie podłogi oraz skręcenie 4 ścian naszego mini domku. Przekroje oraz montaż tych elementów jest dziecinnie prosta, ponieważ otrzymacie wszystkie schematy, jak to zrobić oraz jakich wkrętów czy śrub użyć do tego wszystkiego. Spokojnie w jeden dzień wykonacie podłogę oraz ściany. Pamiętajcie też, że budowa w dwie osoby znacznie przyspiesza pracę. Można powiedzieć, że dwukrotnie. Oczywiście można budować samemu, ale wyobraźcie sobie sytuację. Macie do docięcia 30 desek, ułożenie ich i skręcenie. Zajmie wam to naprawdę mnóstwo, mnóstwo czasu, bo będziecie latać od piły do ścian i tak w nieskończoność. Przy dwóch osobach jedna osoba odmierza odcinki i docina na pile, druga je odbiera i układa do skręcania. Jedna osoba skręca, a druga w tym czasie przygotowuje kolejny etap i wtedy praca idzie momentalnie. Nigdy nie przebywajcie na placu budowy samemu, chociażby ze względów bezpieczeństwa. Trzeci dzień poświęcicie na dach. Tak samo jak w poprzednim etapie, jedna osoba docina krokwie, druga je zbija płytkami perforowanymi. Po skończeniu dwie osoby układają krokwie i je przykręcają do konstrukcji. Nie ma żadnych opóźnień w budowie. Tego samego dnia położycie dach oraz wykonacie obróbki blacharskie, bo dach jest tak mały, że wszystko robi się tu momentalnie. Czwarty dzień to wykonanie poszycia budynku, położenie wiatroizolacji oraz przykręcenie konstrukcji pod elewację. Elewacja tego budynku jest tak zaplanowana w instrukcji, że będziecie mogli dostosować ją pod własny gust. Czy to będą jasne deski elewacyjne położone w pionie czy w poziomie, czy palony z shou sugi ban, takie deski opalane, czy na przykład zwykły siding, który jest bardzo tani. Piątego dnia położycie elewację zewnętrzną, w dwie osoby pójdzie to momentalnie, bo jak widzicie, ten domek jest naprawdę minimalistyczny. Co ciekawe, wszystko w tym projekcie jest tak dopasowane, że będzie minimalna strata materiałów z ścinek. Dzięki temu nie dość, że po zakończonej budowie zostanie bardzo mało odpadów, to budowa będzie tania. Spokojnie te odpady spalicie na jednym ognisku. Oczywiście żartuję. Szóstego dnia zajmiecie się ociepleniem ścian oraz dachu. Użyć można do tego wełny bądź na przykład piany pur, bo to też jest bardzo szybka metoda. W drugiej połowie dnia zrobicie ściany wewnętrzne. Może to być płyta karton, gips, sklejka czy deski. To już wszystko zależy od Was, jak chcecie wykończyć taki budynek w środku. Wiadomo, są gusta i guściki, o gustach nie będę dyskutować. Siódmy dzień to już dopracowywanie wszystkiego, instalacje i tak dalej. Jeżeli chodzi też o instalacje w tym projekcie, to musicie je wykonać we własnym zakresie, czy to elektrykę, hydraulikę, czy wentylację. Do wentylacji wystarczy zamontować kratki wentylacyjne w szczytach dachu, okna zamontujecie z opcją rozszczelniania, więc bez problemu zadziała wentylacja grawitacyjna. Możecie nawet rekuperację sobie zamontować. Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Nawet możecie marmur położyć na podłodze. Też nie ma to dla mnie znaczenia. Wszystko zależy od portfela inwestora. Jeżeli chodzi o koszty takiego małego tiny house'u, jest to około 15 tysięcy złotych pod klucz, jeżeli dobrze poszukacie materiałów budowlanych. Nawet można by zejść do 13, jeżeli naprawdę z drugiej ręki, wiecie jak to jest po budowach, zawsze coś zostaje, można odkupować w mniejszej ilości, a ten domek jest tak mały, że tak naprawdę trzeba tu małe ilości. A jeżeli chcielibyście na przykład, nie wiem, kupować wszystko po najdroższych cenach z marketów i tak dalej, myślę, że 18-20 tysięcy to jest aż za duża kwota. Ale tak jak mówię, każdy kombinuje jak może, szuka tanich materiałów budowlanych i tutaj spokojnie w bardzo niskiej kwocie można się wyrobić. I teraz tak, ja wiem, ten domek jest naprawdę malutki, jest minimalistyczny. Tam dwie osoby po prostu na styk wchodzą sobie na górę, tam wejdą na te takie antresolki, które są na rzutach, możecie zobaczyć na stronie zbudujsamdom.pl w zakładce 35 m2 na zgłoszenia. Ale chodziło o to w tym projekcie, bo po co mieliśmy robić jakiś inny projekt, skoro 35 m2 mamy ponad 30 projektów. Jeżeli chodzi o 70 m2 letniskowych, mamy tych projektów ponad 10, mamy budynki mieszkalne, które mają 63, mają 87, 93, nawet 114 m2. To wszystko znajdziecie na zbudujsamdom.pl. A to był taki projekt po prostu, że na przykład ktoś jak chce takie małe na przykład architekturę budować na działce, na pewno mu ta instrukcja w tym pomoże. Więc to był taki eksperymentalny projekt. Jeżeli wam się podobał, jeżeli chcecie go zakupić, to oczywiście zapraszam na zbudujsamdom.pl i dajcie znać w komentarzu. Może wymyślicie jakąś nazwę dla tego budynku. My myśleliśmy, żeby go nazwać ołówek, no bo jest taki mały, wąski i z boku wygląda w sumie jak ołówek. Ale jeżeli macie jakieś lepsze propozycje, dajcie znać w komentarzach.
Ja wiem, że za chwilę będą komentarze, ale po co taki domek, jak można sobie kupić przyczepę holenderską, która ma 28 lat i tam jest 40 metrów kwadratowych, ale to, że ona za 6 lat się rozpadnie i albo zgnije, to nikt o tym już nie powie wam. Więc jeżeli chcecie jakieś tam komentować rzeczy, oczywiście komentujcie, nie przeszkadza mi to w ogóle, ale tak pamiętajcie, jaki był zamysł po prostu tego projektu. Ja wiem, że można sobie niewiadówkę kupić za 4000 i w takiej niewiadówce spać, ale no tu jest po prostu taki domek na lata. No, możliwości jest, tak jak na początku wspomniałem, mnóstwo wykorzystania takiego budynku. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o cenę tego domku. Oczywiście ona jest bardzo minimalistyczna, bo 129 zł, no nie ma sensu, żeby ono kosztowało więcej. To jest oczywiście projekt z instrukcją, z listą materiałów, z tym wszystkim w pakiecie za 129 zł, więc jest taka wyprzedaż. I aktualnie też trwa wyprzedaż jakby projektów w formie PDF, bo niestety muszę wam powiedzieć, że niedługo w ogóle całkowicie odchodzimy od wersji drukowanych, gdyż zajmuje to naprawdę za dużo czasu. Każdy ma telefon komórkowy przy sobie, zawsze może sobie projekt przejrzeć czy instrukcję przeczytać, więc niedługo będą całkowicie wycofane projekty drukowane, jeżeli chodzi o budynki letniskowe. Budynki mieszkalne, które mamy w ofercie, oczywiście będą w wersjach drukowanych, ale pozostałe na zbudujsamdom.pl będą tylko i wyłącznie w formie PDF, więc kto jeszcze tam chciałby jakieś sobie na przykład instrukcje zamówić drukowane, to jeszcze jest taka szansa, później już takiej szansy niestety nie będzie. Trzymam oczywiście kciuki za naszych inwestorów, którzy w tym roku startują z budowami czy 35, 70, czy naszych pozwolenie na budowę budynków 116, 63 i tak dalej. Trzymajcie się tam, trzymam kciuki za wasze budowy. I to na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, Wojtek ze Zbuduj sam dom. A dla osób, które wytrwały do końca odcinka, osoba, która w komentarzu wymyśli nazwę projektu dla tego mini domku, wybierzemy tą osobę i otrzyma taką właśnie oto kopareczkę. Prześlemy ją do Was kurierem InPost. Oczywiście wybierzemy nazwę, która nam najlepiej przypadnie do gustu. Miłego dnia.